Jesteśmy? Patryk Małecki. Patryk, jak oceniasz to spotkanie? Spotkanie niełatwe, jednak wszyscy mówią, że przygotowywali się tutaj tak jak do każdego innego spotkania.
Znaczy, no na pewno tak. Myślę, że gdzieś ten początek zaważył, bo nie uwierzyliśmy od początku, że możemy powalczyć z Kielcami i dosyć to słabo wyglądało. No do tego no świetnie w bramce Miłosz. I ta skuteczność, chyba on po, podobno dwadzieścia interwencji miał, więc to jest prawie pięćdziesiąt procent. Ciężko się gra z przeciwnikiem, gdzie bramkarz broni na takiej skuteczności.
Ale są też pozytywy w tym spotkaniu. Widzisz jakieś? Bo trener Marcin nas znalazł takowe.
Znaczy no na pewno Kasper w pierwszej połowie, no bo dużo interwencji do takich e, sytuacji sam na sam, które wybronił. I dzięki temu gdzieś też do pierwszej połowy ten wynik fajnie się trzymał. No, może siedem bramek trochę mało, no ale mówię, skuteczność gdzieś zawiodła i, i dlatego tylko tych siedem bramek było.
Czy to jest też swojego rodzaju przygotowanie przed finałem Pucharu Polski? Wierzycie w to, że taki mecz może wam dać troszkę doświadczenia i trochę taktyki rozpisanej dla was przed finałem?
Nie, myślę, że na pewno nie, bo finał jest bodajże pod koniec maja. Do tego czasu mamy dużo bardzo ważnych meczy, meczów. E, już za tydzień chociażby w Szczecinie, więc e, przygotowujemy się do każdego spotkania tak samo z tygodnia na tydzień, więc na pewno nie pod kątem finału gdzieś patrzyliśmy.
Właśnie, propos tego Szczecina, już za tydzień jedziecie do Szczecina. Przygotowania, rozumiem, startują od jutra czy od wtorku?
Znaczy jutro mamy tylko siłownię, więc myślę, że taktycznie to od wtorku, no ale na pewno trener już powoli zacznie e, tą taktykę przygotowywać sam, więc dla niego myślę, że nawet od dzisiaj, dla nas od wtorku.